Witam kolegów hodowców. Chciałbym na wstępie podziękować wszystkim moim klientom, wszystkim tym kolegom, którzy odwiedzili mnie na wystawie w Gdańsku, która była teraz w ostatnią piątek, sobotę, niedziela. Serdecznie Wam, koledzy, dziękuję za to, że mnie odwiedziliście, zrobiliście zakupy, za miłe, sympatyczne słowa, że dzięki tutaj naszemu sklepowi czy moim radom wasze wyniki się po prostu poprawiły. Coś z tych moich filmów, które ja tutaj tworzę, coś wyciągnęliście. Dzisiaj chciałbym Wam, koledzy, zaprezentować najnowszy katalog firmy Rohnfried. Warto go zaprezentować, bo firma Rohnfried wypuściła fantastyczny katalog. Rokrocznie wypuszcza, ale ten jest naprawdę wart polecenia. Co można o nim powiedzieć, koledzy? Wszystkie produkty, które firma Rohnfried wypuściła, są w tym katalogu pięknie opisane. W aspektach takich, stosując jakiś produkt konkretny, jest opisany, do czego on po prostu służy. Jakie zmiany u gołębi po prostu zachodzą, stosując taki produkt. Przykładowo nawet pierwszy produkt z brzegu mamy Avides. Służy, poprawia nam zdrowie, poprawia jakość wody, lepszy metabolizm. I tak jest przy każdym produkcie. Każdy produkt jest opisany jakby trójfazowo, w trzech kierunkach. I stosując produkt, biorąc go do ręki w swoim gołębniku, zaraz wiemy, co on naszym gołębiom poprawi, do czego się przyczyni. Tu jest to pięknie też pokazane. Entrobak. Do czego służy? Do poprawienia odporności. A w odporności jest stabilizacja jelita, stabilność antybiotykowa i hamowanie rozwoju grzybów. I tak jest przy każdym produkcie. Firma Rohnfried wypuściła dwa nowe produkty na rynek na rok 2017. Zaraz Wam poszukam. To jest Immuno. Jest to produkt, tutaj będziemy musieli troszeczkę go poczytać o nim, bo warto. Czekajcie, koledzy, ja sobie tu poszukam szybciutko. Mam sobie pozaznaczane.
Troszeczkę inaczej się otwiera, nawet chyba lepiej, bo widzicie, jak ja tutaj tymi stronami szukam, to pięknie te karteczki się nam przewrócają. Papier jest bardzo dobrej jakości. Jest to i pierwszy produkt, jest to Dezinfektion Pro. Jest to uniwersalny produkt dezynfekcyjny w proszku przeciwko wirusom, grzybom i drożdżakom. To jest jeden i tutaj znajdziemy, tu mamy, widzicie koledzy, tu akurat może nie zauważycie, ale mamy produkt, mamy plan na 2017. Nie mogę teraz szybko znaleźć, miałem sobie ładnie pozaznaczane. A, tu jest. Produkt jest o nazwie Immunobuster. Generalnie służy do odporności, zachowując zdrowe jelito, wiązanie mykotoksyn. W składzie ma alinę i alicynę. I tutaj musiałbym Wam, koledzy, poczytać, bo naprawdę warto zareklamować ten produkt. Wzmocnienie odporności. O zwycięstwie lub porażce, albo inaczej mówiąc o absolutnej top formie zapewniającej czołowe konkursy oraz o niezachwianej kondycji zdrowotnej decyduje przede wszystkim sprawny i pobudzony układ odpornościowy. Alicyna i inne substancje czynne pochodzenia roślinnego w hodowli gołębi pocztowych sprawdziła się kombinacja beta-glunanów z funkcjonalnymi aromatami. Jedną z takich kombinacji jest opisana jak wcześniej alicyna, substancja czynna zawarta w czosnku, produkowana z aliny pod wpływem enzymu o nazwie alinaza. Niestety alicyna nie jest substancją trwałą, na przykład w wodzie w temperaturze pokojowej rozpada się bardzo szybko i przestaje działać. Aby zachować cenne właściwości alicyny, przeprowadza się proces liofilizacji czosnku. Alicyna w połączeniu z cynamonem jest silnie bakteriobójcza. Zwalcza bakterie coli oraz salmonelozę, chroniąc jednocześnie florę bakteryjną jelita, czyli bakterie kwasu mlekowego. Ale są to produkty jak najbardziej naturalne, nie są to żadne antybiotyki. Wzmacnia układ immunologiczny, zalecane również podawanie sproszkowanej celulozy, która aktywuje jelito. To znaczy wydłuża kostki jelitowe, a tym samym powiększa jelito i wzmacnia układ odpornościowy. Jest to pierwsza na rynku kombinacja alicyny z innymi substancjami czynnymi. Immunobuster, bo taką nosi nazwę, jest to puszka 500 gramowa. To jedyne w swoim rodzaju połączenie funkcjonalnych substancji czynnych pochodzenia roślinnego z substancjami redukującymi zarazki chorobotwórcze. Wszystko w jednym produkcie. Substancje o działaniu bakteriobójczym uzupełniają substancje wprowadzające odporność. Poza tym część składników wpływa na odtrucie organizmu, nawiązanie toksyn w jelicie i wielostronne wzmocnienie układu immunologicznego. Aktywne żelazo wspiera procesy krwiotwórcze, co ma ogromne znaczenie szczególnie po przebytych chorobach, ponieważ przyspiesza regenerację organizmu, poprawia jego wydajność oraz sprawność także orientacyjną. Także ten produkt chciałbym Wam, koledzy, polecić. Jest to bardzo produkt podobny do Jungel Pulvera, ale w związku z tym, z innymi produktami w środku, myślę, że jest to produkt znacznie, znacznie lepszy. Chciałbym Wam tutaj jeszcze, warto sobie, koledzy, zapoznać się, jak będziecie już mieli ten katalog. Firma Rohnfried wypuściła pięknie dla młodych hodowców, przede wszystkim dla młodych hodowców są takie działy jak robaki. Jak zwalczać robaki, jak zwalczać kokcydiozę, jak przeprowadzić szczepienia, jak przygotować gołębie do szczepienia, co podać po szczepieniu i tak dalej. Wszystko mamy tu pięknie w tym katalogu opisane. Jak zachować higienę, jakie produkty stosować do higieny. Także naprawdę warto, polecam ten katalog. Polecając ten katalog, tylko dopowiem, że każdy z moich klientów otrzyma, zamawiając u mnie produkty, czy to będzie firma Rohnfried, czy to będzie inna firma, dostanie ten katalog, bo tych katalogów naprawdę mam chyba z 1500, także ich nie zabraknie. A abstrahując już od tego, warto go mieć, żeby naprawdę zapoznać się z takim, mówię, z procesami takimi jak szczepienie, zwalczanie robaków, czym, jak potem dezynfekować gołębie, jak czyścić gołębniki. To każdemu, czy to będzie młody hodowca, czy to będzie starszy, każdemu, nawet doświadczonemu się przyda takie przypomnienie fachowe. Tu mamy następny taki dział, salmoneloza, jakie są objawy, jakie są symptomy, jak to można leczyć, jak powinno się zapobiegać salmonelozie, jak powinno się właśnie dbać o higienę w gołębniku, czym są te czynniki zakaźne przy tej chorobie. Wszystko jest pięknie opisane. Następnym takim działem, gdzie następną chorobą, która atakuje nasze gołębie, jest streptokokoza. Też mamy pięknie to opisane. Widać, że ktoś naprawdę się tutaj przyłożył do tego. Wiem, że firma Rohnfried współpracuje z działem weterynaryjnym, który widać, że w tym akurat katalogu na 2017 widać swoją, jakby to powiedzieć, ich pracę, nie? Na końcu mamy kilku takich hodowców. Ja sobie ten katalog przejrzałem kilka razy i chciałem Wam pokazać tutaj, chciałem zachęcić Was do też właśnie do... Jest tu naprawdę wielu hodowców czołowych z świata. Jest Van den Abele, Van Dijk, przeróżni hodowcy. Ale mnie najbardziej zainteresowały wyniki i prowadzenie hodowli przez Ronego Mentena, hodowca, który zdobywa czołowe nagrody przy tysiącach wkładanych gołębi. Tutaj pokazuję, jak swoje gołębie prowadzi, jak je tam przygotowuje do lotów, czym je karmi, jakie dodatki między innymi z firmy Rohnfried używa. Także warto tutaj sobie zapoznać z metodami prowadzenia jego hodowli. Drugim takim hodowcą, który osiąga nieprzeciętne wyniki, jest, mają te imiona takie, Dave Tournele. Myślę, że każdy, czy to będą hodowcy doświadczeni, czy to będą hodowcy młodzi, coś dla siebie wyciągnie, znajdzie w tym pięknym katalogu. Następną taką rzeczą, koledzy, którą chciałem się z Wami podzielić, widzicie, tu jest ten katalog w całej okazałości. Tak on pięknie wygląda. Następną rzeczą, którą z Wami chciałem się podzielić, firma Rohnfried wyprowadziła piękne gadżety. Każdy z Was, który coś umie zamówi, dostanie jakąś taką pamiątkę oryginalną firmy Rohnfried. Tu jest piękny gwizdek do przywoływania naszych gołębi. <laughs> Ładna zawieszka na jakieś klucze czy na telefon. Tutaj jakiś mała oznaka w klapę. I prawie że na końcu chciałem pochwalić się wyprodukowaniem kalendarza. Nie wiem, jak to tam widać dobrze. Widać? Bardzo dobrze widać. Wyprodukowaliśmy kalendarz z okazji 2017 roku. W związku z tym, że byliśmy właśnie, tak jak mówiłem na początku, na wystawie gołębi pocztowych i ozdobnych. Kalendarz jest dla hodowców i gołębi pocztowych, i ozdobnych. Mamy tutaj gołębie pocztowe i różne rasy gołębi ozdobnych.
Także jeżeli ktoś będzie chciał, koledzy, go nabyć, jak najbardziej. Ale poza tym wysyłamy, każdy z Was, który zamówi produkt, taki katalog, taki kalendarz, przepraszam, otrzyma. Oddziały czy kluby gołębi rasowych mogą się zwrócić i także przyślemy w nieograniczonej ilości Wam do rozdania. To jest jedna rzecz. Nie będziemy, koledzy, w Kielcach. Na pewno każdy z Was po obejrzeniu tego będzie zastanawiał się, czy będziemy w Kielcach. Nie będziemy w Kielcach na wystawie ogólnopolskiej, gdyż jednak jest to ogromny wysiłek, taka wystawa jest to ogromny wysiłek. My z żoną już nie mamy tyle sił. A poza tym, tak jak pewnie wcześniej Wam mówiłem, przesyłki są bardzo tanie. Ktoś, kto u mnie zrobi zakupy za 250 zł, przesyłkę ma gratisową. Przesyłkę ma gratisową, a takie normalne zakupy, jeżeli będą poniżej 250 zł, kosztują zaledwie 13 zł. Także nie warto robić zakupów na jakichś tam wystawach, możecie to, koledzy, zrobić u mnie za małe pieniądze. W związku z tym, że zbliżają się święta, koledzy, chciałem życzyć Wam zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Dzielę się z Wami opłatkiem. Wszystkiego dobrego na święta. Dziękuję, do miłego.